Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj razem z króliczkiem udajemy się na plantację Kuwapani do Nepalu. Będziemy oceniać herbatę Nepal Kuwapani Oolong. Kic, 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 kic. Zaczynamy odcinek. Moi drodzy, na początek oczywiście zapach herbaty. Możecie sobie w międzyczasie włączyć jakąś fajną nepalską muzyczkę. Jaya he, jaya he, jaya, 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 jaya he. To był hymn Indii w tym przypadku. Jaya he znaczy zwycięstwo twe. Hymn Indii w ogóle stworzył, słuchajcie, nie kto inny jak Rabindranath Tagore. Zobaczmy zapach. Miodowy, ciężki, taki zapach bym powiedział, takiego sandałowca może nawet bym powiedział w tym kierunku, słuchajcie. Bardzo przyjemny, bardzo fajny zapach, ale taki mówię, taki ciężki, takiego ciężkiego, lejącego się miodu przede wszystkim. Słuchajcie, jeszcze tutaj zobaczę. Tak, zdecydowanie miód i zapach sandałowca. Wspaniały zapach, bardzo ładny, taki właśnie takich ciężkich drzew, właśnie takiego zapach taki, bym powiedział, no, miodu lejącego się, coś takiego, tak? Teraz, moi drodzy, jeśli chodzi z kolei o kwestię ceny. Cena tej herbaty to jest 64 zł za 100 gramów, zatem nie jest to cena wysoka jak na herbaty dobrej jakości. Uważam, że jest to cena całkiem w porządku, całkiem sympatyczna, bym tak to wręcz określił. Z kolei jeśli chodzi, moi drodzy, o samą plantację Nepal Kuwapani Oolong, to sama plantacja Kuwapani znajduje się we wschodnim Nepalu i plantacja ta powstała w 2002 roku. I słuchajcie, nie bez znaczenia jest to, że to jest króliczek. Ja nieraz daję te zwierzątka, prawda, różne, takie czy inne w sposób prześmiewczy. Natomiast tutaj jest to nie bez znaczenia, dlatego że wcześniej Kuwapani była po prostu farmą królików angorskich hodowanych na, że tak to określę, futra. Także A później stała się plantacją. Graniczy ona z plantacjami takimi jak plantacja Junjabari chociażby tutaj, czy plantacja Gurance. I po prostu właściciel otworzył klatki królicze i zakupił sprzęt do tworzenia herbaty. Plantacja wygląda bardzo ładnie. Jest jedną z takich plantacji, powiedzmy, w Nepalu, które sobie bardzo dobrze radzą. Nepalski rząd zresztą też wkłada tutaj dość dużo wysiłku w to, żeby herbata była przede wszystkim ekologiczna. Nie stosuje się żadnych pestycydów, żadnych innych takich rzeczy. Zbiór, teraz moi drodzy powiem o zbiorze, zbiór jest ręczny oczywiście. Wysokość to jest mniej więcej na wysokości 1700 do 1900 metrów nad poziomem morza. Także jest to naprawdę bardzo taka, bym powiedział, no tutaj w tym wszystkim jest to bardzo naprawdę na propsie. Pozwolę sobie teraz Wam pokazać opakowanie, jak wygląda. Opakowanie herbaty wygląda w ten sposób. Klasyczne opakowanie oczywiście z e-herbaty. Nepal Kuwapani Oolong 2024, rocznik, czyli niedawny. Jak się parzy, 4-5 gramów, 250 ml, 85-95 stopni. Pierwsze parzenie 2,5-3 minuty, drugie parzenie od 4 do 5 minut, czyli mamy dwa parzenia według stylu europejskiego. Ja to mniej więcej parzę, teraz oczywiście dłużej parzę, ale ogólnie parzę to powiedzmy do 3-4 razy nawet spokojnie można zaparzyć w stylu powiedzmy Gong Fu Cha. Także tak wygląda opakowanie, moi drodzy. Z kolei sam susz, już Wam pokazuję, jak wygląda. To są liście już, prawda, zalane wodą. Wyglądają w ten sposób. A tak z kolei widzimy liść, że tak powiem, przed przygotowaniem herbaty. Widać Tutaj bardzo, bardzo ładny liść. Liście nie zostały poddane procesowi Hunpei, czyli procesowi prażenia. Przepiękne liście, naprawdę bardzo ładne. Bardzo mi się podobają, jeśli o to chodzi. Z kolei tak wygląda napar. Tak bym powiedział, dosyć jasny napar, ale bliżej właśnie do herbat czerwonych, jeśli chodzi o kolor. Tutaj. Bardzo ładny kolor, bardzo mi się podoba. Zobaczmy jeszcze tak. Tak, tutaj się jeszcze roznosi zapach taki właśnie miodowy. I to jest właśnie bardzo fajne w tej herbacie, że ona aż pachnie właśnie takim bardzo przyjemnym zapachem. Także słuchajcie, teraz spróbujemy tą herbatę, jak ona będzie smakować. Mi przywodzi na myśl Darjeelingi. Jest to tym bardziej herbata, bym powiedział, właśnie utleniana lekko, na styl powiedzmy Darjeelingu First Flush, bardzo przyjemna. Jest aftertaste w tym wszystkim, moi drodzy. Co jeszcze mogę powiedzieć dalej, to zobaczmy przy zatkanym nosie. Tak, jest wyraźny aftertaste, taka drzewiastość, drewnianość, taka, bym powiedział, sandałowość, miodowość w tym wszystkim jest. Bardzo przyjemny smak, bardzo fajny. Naprawdę uważam, że ta herbata przede wszystkim, ona też bardzo fajnie odgrzewa. Widać, że jest to herbata bardziej w kierunku herbat Hongcha niż herbat typu właśnie Lucha, czyli zielonych. Herbata naprawdę, tak jak mówię, taka, która by się nadawała, wydaje mi się, nawet pod mleko, jeśli o to chodzi.
I przede wszystkim ona, przepraszam, że tak kręcę mocno, ale też muszę jakby się skupić na tej herbacie, a trochę mi ciężko. W każdym bądź razie powiem tak, że ta herbata jest naprawdę, uważam, w sensie bukietu smakowego bardzo taka ciężka herbata. To jest ciężki ulung, ale jednocześnie przyjemny taki idący w kierunku herbat właśnie typu Darjeeling First Flush, ale bez wad właśnie Darjeelingu. Coś tu jest takiego, że nie ma takiego nie wiadomo czego. Wiadomo, że jest to ulung, wiadomo, że to jakby też bardzo fajnie to i pachnie i bardzo jest to przyjemne w smaku, zostawiające długi, długi aftertaste. Teraz pod co ta herbata? Słuchajcie, powiem Wam tak. Zobaczmy, czy pasuje na przykład pod to ciasteczko, prawda? Tutaj mamy ciasteczko. Moja mama robiła. Tak wygląda. Zobaczmy, czy pasuje. No, pasuje. I myślę, że pasowałoby również pod, moi drodzy, ciasto pigmento dodatnie. Ze względu na właśnie taką, bym powiedział, tej herbaty taką zbliżoność do herbat Hongqiao. Myślę, że pasowałoby dobrze pod na przykład też mięso kaczki, pod w ogóle z żurawiną na przykład, tak? Czy też pod schab jakiś. Tego typu rzeczy. Także pod to by pasowało na pewno. Herbata uważam, że jest bardzo dobra, bardzo taka przyjemna. Przede wszystkim tutaj warto też zauważyć, że ta herbata również pasowałaby moim zdaniem pod na przykład pismanyje tureckie, czyli pod taką watę cukrową turecką, tak to nazwijmy, pod, moi drodzy, Hałwę, pod żydowską chałkę, tego typu rzeczy. Moi drodzy, przede wszystkim jest to herbata bardziej deserowa, tak bym to określił, tak? Bardziej w stronę deserów niż w stronę obiadów. Dobrze, teraz ocena szkolna. Słuchajcie, w ocenie szkolnej ja bym ją ocenił na, powiedzmy, taką dobrą piątkę, tak? Bardzo dobra herbata, bardzo fajny oolong, bardzo przyjemny. Natomiast nie ma tutaj czegoś, co by jakby wyrywało nas z butów, dlatego też właśnie ta piąteczka, tak? Po prostu tak bym tą herbatę ocenił. Dziękuję Wam bardzo. Szczęść Boże, trzymajcie się. Marcin Wiśniarski. Jak zawsze dobra herbata. Bardzo dobra herbata. Pożegnaj się, króliczku.
Papa, jestem słodkim króliczkiem. Papa.